Pięknie!
Powiem ci, że to jest twardsze niż mój Romet. Masakra. Ja chyba będę nim jeździł raczej po asfalcie, ale teraz jeszcze to jest zajebista droga.
Ja podejrzewam, ale to nie jest, wiemy. Poprawione.
Co?
Poprawione jest.
Nie, to poprawione to było...
To jest jedyna droga tam? Wiemy. Dobra.
No, także mój kompan to chyba kufry będzie sobie musiał kupić nowe, boczne. Ja wziąłem parę narzędzi do naprawiania w razie coś. Bo powiem wam, że rometem to tutaj naprawdę można przejechać. Bo po pierwsze jest miękki. Masakra. Po drugie jest lekki. I czekaj, Romet waży chyba 120 kg, ten waży z bakiem, to może ja mam w połowie bak, no to 170 kg. Więc różnica jest. Już parę razy go podpierałem nogą, udało się, ale naprawdę musiałem się wysiłować, a przy Romecie to jest naprawdę błahostka. No bardzo ładnie tu jest, bardzo ładnie. Może ja trochę kamerę... A może nie. Nie będę przestawiał już kamery. Ten przejazd mój Rometem to był taki... Na tym filmiku na YouTubie, no to powiedzmy nie widać grozy tego przejazdu, ale jest tak ze 2-3 razy bardziej groźnie niż to jest na filmie. No i tu jest tylko taki, no w zasadzie tu można przejechać, tu jest taki jeden moment, gdzie naprawdę się można wyrypać. I tutaj naprawdę jest komfortowo w tym momencie jazda. Tam później w lesie to się zaczyna katastrofa, bo tam <clears throat> woda schodziła i ta droga ma takie skośne pod kątem 45 stopni. Muszę poczekać, o jedzie, dobra. O właśnie widać takie wypłukania albo wzdłużne, albo pod kątem 45 stopni.
Poza tym jest liście są na tej drodze i... Ale chyba ten najgorszy fragment nie można objechać polem. Tutaj naprawdę jest jeszcze super. Tutaj to jest autostrada, bym powiedział. No tu jest taki testowy przejazd dla każdego gościa, co mu się wydaje, że umie jeździć motorem. Dobra, tu się chyba kończy się chyba dobre w tym miejscu, z tego co pamiętam. Tak, zobaczymy, jak moje mecelery się tutaj... Jak to możliwe, że on zgasł? O, i tu nie wiem, jak to przejechać teraz.
Nie?
Czekaj, czekaj! Tu jest ten fragment taki, co się możesz wyjebać.
No.
Ja nigdy nie wiem, jak go przejechać tak naprawdę.
Nie, ja tutaj jedziesz bokiem i później...
O, przejechał. Więc ja też chyba przejadę. Wyjechał? <laughs> On wyjechał, ale ja... Kurwa, jakby to nie było tego drąga, to bym tu przejechał. Weź mi tego patyka tutaj! Bo ja się moim motorem nawet nie cofnę, jest za ciężki, ja nie mogę na stopce nie postawię. I takie to sprzyjające okoliczności przyrody. Tak, te dwa przejazdy. Nie, rurę se urwę. No, przecież ja mam 17 koła.
Tu musisz tu wjechać.
Wiem, ale ja mam niżej rurę niż ty, bo ja mam 17 koła.
Nie, się wyleciła. Ja wiesz, jeździłem po polach, także... Nawet wiesz, wyjeżdżałem.
No. Także tak to wygląda z dużymi motorami. No to kamerkę może teraz wyłączę na chwilę.